Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Trader21, założyciel portalu Independent Trader, autor książki Inteligentny Inwestor XXI wieku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Podczas naszej listopadowej sesji nagrań widzom szczególnie przypadła do gustu rozmowa o tym, czy bez pieniędzy rodziców da się w życiu dorobić. Tam było całkiem sporo takich komentarzy, te komentarze były plusowane, że fajnie, że trochę inna rozmowa z traderem, taka bardziej życiowa, niekoniecznie tylko ciągle to złoto, akcje i tak dalej. Z tym, że pojawiło się kilka pytań, takich kontrujących to, co mówisz, i jedno powtórzyło się w chyba 5 różnych wersjach, 5 osób na to zwróciło uwagę. Przeczytam dwa, które wybrałem. To jest praktycznie to samo, ale niech będzie, żeby wybrzmiało, jak ludzie pisali. Pierwszy. Nie zgodzę się z tym, że dzieci bogatych nie ryzykują. Właśnie mogą podjąć większe ryzyko niż biedni, bo jak nie wyjdzie, to rodzice odratują. I podobny komentarz. Nie zgodzę się tylko z jednym. Osoby, które nie mają zaplecza w postaci bogatej rodziny, rzadziej ryzykują, bo się boją, że znów trafią z deszczu pod rynnę. Takich komentarzy było sporo. Co ty na to?
Wiesz co, osoby, mam wrażenie, że które nie ryzykują, boją się, że stracą majątek, bo czy inaczej ciężko zarobione pieniądze. Myślę, że dużo tutaj zależne jest. Myślę, że za bardzo to uogólniłem w tym momencie, dlatego że trzeba byłoby to chyba połączyć jeszcze z tym, jakie mamy predyspozycje do prowadzenia biznesu, jakie mamy predyspozycje do podejmowania ryzyka i jaką mamy samoocenę. Dlatego, że jeżeli dziecko od początku było wspierane przez rodziców, przewrócisz się, ale to dobrze, dzięki temu się nauczyłeś. Jesteś bardziej dzięki temu, nie wiem, dojrzały, rozwinięty. Nie martw się, próbuj dalej. Każdy w życiu popełnia błędy. Albo, nie wiem, jest chwalone za wszystkie dobre rzeczy, buduje własną samoocenę, która później sprawia, że tego typu oceny osoby są bardziej pewne siebie i wydaje mi się, że są bardziej skłonne też do ryzyka. Więc może rzeczywiście za bardzo to uogólniłem. Czy osoby, które wywodzą się z majętnej rodziny, mają większą skłonność do ryzyka? Prawda jest taka, że większość osób, która urodziła się w majętnej rodzinie, otrzymuje lepszą albo edukację, dlatego że jeżeli masz majętnych rodziców, to albo ta majętność wynika z posiadania własnej firmy, czy już na pewnym etapie zdobywasz pewne kwalifikacje, uczestnicząc. No inaczej się żyje w rodzinie przedsiębiorców, inaczej w rodzinie osób, które po prostu pracują na etacie, tak mi się wydaje.
Więc po prostu masz trochę lepszy start, ale jednocześnie masz też mniejszą motywację. Ja na przykład będąc na studiach, kiedy no nie było lekko, rozmawiałem często z moimi znajomymi właśnie z bogatych rodzin, którzy mieli bardzo komfortową sytuację i mi się po prostu nie chciało. To było podejście w stylu studia są do studiowania, ja mam czas jeszcze, a później to jakoś będzie. No przecież rodzice mają kontakty, więc załatwią mi jakąś pracę. Nie można uogólniać, bo mamy niesamowity przekrój. Mam na przykład kolegę, który w wieku chyba 21 lat założył, też wychodził z rodziny przedsiębiorców, majętnej rodziny, być może dostał też środki na start, ale założył firmę metalokacyjną, która dzisiaj sobie fantastycznie radzi. Jak rozmawiasz z Kamilem, to przez telefon, to masz wrażenie, że rozmawiasz z osobą, która ma co najmniej 10 lat więcej niż ma w rzeczywistości, ze względu na doświadczenie, które zdobył, ze względu na pewną dojrzałość emocjonalną. I to jest przykład osoby, która wychodząc z majętnej rodziny, dostała coś więcej niż pieniądze. Bo pieniądze każdy możesz przehulać, ale jeżeli masz od dziecka budowaną wewnętrzną wartość siebie, która pozwala ci zbudować pewność siebie, to jesteś w stanie stworzyć firmę, stworzyć coś fajnego. Także uważam, że uogólniłem i dobrze, że twoi czytelnicy zwrócili na to uwagę.
Mhm. A tak mnie zastanawia też z innej perspektywy, może nie z tej osoby, która się z tej rodziny wywodzi, tylko z perspektywy rodziców tej osoby. No sam jesteś człowiekiem i majętnym, i rodzicem. No i tak mnie zastanawia. Podejrzewam, że nie chcesz, żeby twój syn, mając tam 20 parę lat, czy jeszcze w wieku nastoletnim, zasuwał gdzieś tam po 16 godzin, bo był pod taką presją. Nie chcesz tego chyba, prawda?
Oczywiście, że nie chcę, ale w wieku 8 lat już ma pewne obowiązki, dlatego że chcę go uczyć też ciężkiej pracy.
No właśnie, to jest dla mnie ta zagadka. Ja podejrzewam, że są na to jakieś opracowania psychologiczne, ale jeżeli takie dziecko nie jest poddane takiej prawdziwej presji rynkowej, a nie takiej, że tam rodzic mówi, tutaj będziesz sobie teraz pracował i rób to porządnie, to czy ono no jednak tak naprawdę nie nauczy się na tym rynku działać, bo ta presja nie jest prawdziwa.
Uważam, że nauczy się. Pamiętam właśnie case mojego najlepszego kumpla z liceum. Pochodził z bardzo bogatej rodziny, a mimo wszystko w sobotę musiał wstawać o 5 rano i jechać do firmy. Mieli sieć piekarni, cukierni, sklepów, ogromną ilość nieruchomości. No, bardzo, bardzo bogata rodzina. A mimo wszystko, kiedy większość znajomych Krzyśka czy rówieśników mogła sobie spać do godziny 9, 10, 11, w końcu jest sobota, on od 5 rano zasuwał do godziny 1 czy 2. I uważam, że to są pewne wzorce. Mimo że pochodzisz z bogatej rodziny, to musisz nauczyć się ciężkiej pracy, bo wtedy też te pieniądze bardziej doceniasz. Chodzi o uniknięcie takiej sytuacji, że wywodzisz się z bogatej rodziny, rodzice ci dadzą pieniądze na start, ale nie czujesz wartości tych pieniędzy. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Jeżeli ciężko zapracujesz na te pieniądze, nawet mając dobre zaplecze w postaci rodziny i jakiegoś wsparcia, to później dużo łatwiej jest ci chyba przejść przez życie.
I to też ma potwierdzenie w tym case'ie, gdzie ludzie, którzy wygrywają gigantyczne pieniądze na loteriach, zazwyczaj te pieniądze szybko przepuszczają i kończą biedniejsi niż byli przed wygraną.
Mhm. No to tutaj wchodzą te słynne 4 sposoby wydawania pieniędzy według Miltona Friedmana, ale na co chcę zwrócić uwagę? No popatrz, jak ty byłeś młodszym człowiekiem, kto ci zorganizował tą pracę, tą batalię rynkową? Sam sobie musiałeś to zorganizować.
Tak.
A kto twojemu dziecku zorganizuje? Ty.
Niestety, ale myślę, że tak. Znaczy nie, niestety, bo ja bym chciał, żeby mu było przykładowo łatwiej.
No właśnie, i czy to nie...
Natomiast przypuszczam, że w momencie, kiedy, nie wiem, pójdzie na studia, wiadomo, za ileś lat, już będzie miał większą wiedzę ekonomiczną niż większość jego wykładowców na uczelni.
Mhm. Tylko właśnie...
Fajnie jest przez studia przejść, fajnie jest po prostu się przypimbać, zdać jakoś te egzaminy, pobawić się. Ale pamiętam też, że kiedy firmę prowadziłem, nie przyjąłem do pracy ani jednej osoby, która nie pracowała w trakcie studiów. Chodziło o to nie, żeby być na zaocznych studiach, olewać studia i pracować gdzieś indziej. Chodziło o to, żeby po prostu mieć jakieś ambicje, zaparcie do czegoś, żeby zrobić coś więcej niż inni. Na zasadzie wyjechać za granicę, popracować na barze czy na zmywaku w Londynie. Takie były wtedy czasy, po to, żeby zdobyć trochę pieniędzy, albo wyjechać, nie wiem, do Norwegii chociażby na truskawki, po to, żeby poznać trochę innej kultury, zrobić coś innego niż pozostali.
Mhm. Za chwilę jeszcze do tej pracy na studiach wrócimy, bo o to też było wiele pytań, jak i o same studia. Natomiast jeszcze na moment z tym bogatym rodzicem, bogatym dzieckiem, znaczy dzieckiem bogatego rodzica. Bo popatrz, ja nie wątpię, przepraszam, że tak mówię, że twój syn, no ale to chodzi o pewien szablon, że twój syn będzie sobie tam radził w życiu, uzyska dobre wykształcenie, być może będzie pomnażał majątek, wszystko będzie na dobrych torach, ale być może gdyby nie dostał tego względnego bezpieczeństwa w postaci ogarniętego, mądrego, bogatego rodzica, to on poddany prawdziwym rynkowym bodźcom zaszedłby, oczywiście to byłoby ryzyko, ale być może dalej.
Dalej. Tak, tak. Też uważam dokładnie w ten sposób. I dlatego to jest właśnie klucz tego, co powiedziałem w naszym tam wywiadzie chyba w listopadzie, gdzie w pewnym momencie musisz się spiąć, bo wiesz, że możesz osiągnąć sukces tylko dzięki sobie. Nie możesz liczyć na innych, więc po prostu w pewnym momencie albo znajdujesz jakąś siłę w sobie, albo zostajesz na pewnym poziomie, którego nigdy nie przekroczysz.
Okej. No to idziemy w te studia i tutaj było takie pytanie, czy osoba, jak ma wykształcenie konkretne, na przykład medyczne, powinna skupić się na swojej branży, inwestować w swój rozwój zawodowy, zwiększać kwalifikacje, czy nie widzisz problemu, żeby odciągała się i wchodziła w inne zagadnienia, na przykład giełdę? Chodzi o to, czy jest sens dzielić zapał, czas i siły.
Mhm.
Myślę, że jeżeli ktoś jest na początku drogi lekarza, to powinien zdecydowanie robić wszystko, żeby stać się lepszym lekarzem. Dzisiaj ludzie, którzy wychodzą, może poza chirurgami, poza neurochirurgami, którzy wychodzą ze studiów medycznych, mają w większości, no i ortopedami, mają wiedzę nakierowaną na tylko i wyłącznie wiedzę połączoną z farmakologią. Pomysł, pigułka, sprzedaż. I tak naprawdę smutna prawda jest taka, że wielu lekarzy tak naprawdę stało się zakładnikami systemu. Mają po prostu wyznaczoną drogę leczenia, której nie mogą ominąć, bo nie chcą, bo tak jest wygodnie. I ta wiedza lekarska, jak i praktyka lekarska oznacza, w wielu przypadkach jest ograniczona do sprzedaży farmaceutyków. I uważam, że ludzie, którzy są na początku tej drogi, powinni zdobyć możliwie jak największą wiedzę z medycyny chińskiej, z ziołolecznictwa, z akupresury, akupunktury, z medycyny teleinformacyjnej, z różnych gałęzi, które nie mają stuletniej historii, tylko powiedzmy kilka tysięcy, jak medycyna chińska. Chodzi o to, żeby w pewnym momencie przejść od modelu leczenia pacjenta do chińskiego modelu, w którym utrzymuje się pacjenta w zdrowiu po to, żeby on nie chorował. Obecny system jest chory, dlatego że lekarz zarabia więcej i ma więcej pacjentów, a ma więcej pacjentów, kiedy pacjenci są chorzy. Więc jego interesie pośrednim jest to, żeby pacjenci byli jak najbardziej schorowani, a nie żeby byli zdrowi. Więc uważam, że jeżeli ktoś jest na początku tej drogi, jeżeli bardziej nastawi się na profilaktykę, na trochę nieszablonowe myślenie i na znalezienie alternatyw w stosunku do pigułki na wszystko, to uważam, że jest w stanie stać wybitnym lekarzem, ale chyba głównie w jakiejś prywatnej praktyce, dlatego że świat medyczny nie lubi outsiderów, nie lubi ludzi, którzy wychodzą poza system. Natomiast w pewnym momencie, jeżeli osiągasz już wysoką pozycję, jeden z moich kolegów bardzo dobrych jest jednym z lepszych w Polsce radiologów interwencyjnych. Chyba jako jeden z młodszych lekarzy zdobył tytuł profesora. Dzisiaj jest inwestorem i my bardzo często rozmawiamy o wielu tematach. Dlatego, że jego pozycja jest na tyle ugruntowana, że jego sytuacja finansowa jest bardzo, bardzo dobra na tle innych osób, na przykład ze środowiska medycznego. <clears throat> I gdzieś musi te nadwyżki zagospodarowywać. Żeby to robić mądrze, potrzebuje takiej wiedzy.
Okej. Ja myślę, że w tym pytaniu jest zawarte pośrednio coś, co mi chodzi po głowie od jakiegoś czasu. Tak. Nie da się ukryć, że za sprawą YouTube'a i nie tylko rozpowszechnienia się internetu, internet jest takim naturalnym miejscem mimo wszystko dla młodszych ludzi.
Wiem, że kiedyś to zjawisko było znacznie bardziej nakierowane na młodszych ludzi, ale już teraz internet jest w prawie każdym polskim domu. Seniorzy też korzystają, jednak mimo to to młodzi wiodą tam prym. YouTube, nie YouTube, kanał taki jak mój, jak Veto, jak najróżniejsze kanały. Zrobiła się trochę moda na to inwestowanie. Ja jestem osobą młodą, trochę młodszą od ciebie. Mam kolegów, rówieśników, znajomych i gdzieś tam widzę, że już wchodzi takie coś, że chcemy inwestować, chcemy inwestować. I ja się tak czasami zastanawiam. Jeżeli ktoś ma tam kilkadziesiąt tysięcy złotych, 30, 50, 70, 100 tysięcy złotych oszczędności i on to będzie teraz inwestował, bo naoglądał się YouTube'a. Przyjmijmy optymistyczne założenie, że ile zarobi w skali roku? 10%? Będzie tak dobry?
Będzie miał wiedzę, czy nie?
Będzie miał, załóżmy.
To jest, jeżeli ma wiedzę, to jest w stanie skonstruować sobie jeden z portfeli permanentnych, składający się z kilku grup aktywów, często odwrotnie ze sobą skorelowanych. Jest w stanie, poświęcając powiedzmy 2 tygodnie w roku na modelowanie, bo to jest portfel, w którym raz do roku dokonujesz pewnego przebalansowania, wchodzenia w szczegóły, bo byśmy godzinę o tym rozmawiali. I średni zwrot właśnie z tego typu portfeli jest na poziomie 11%, jeżeli eliminujemy gotówkę, bądź jeżeli gotówkę, która ogranicza zmienność, wprowadzimy do systemu, no to wtedy zwrot jest na poziomie 9%.
Okej, ale ja myślę, że to mimo wszystko jest bardzo optymistyczne założenie, ponieważ nie każdy ma tą wiedzę, nie każdy ma tą konsekwencję w sobie, ten upór i tak dalej, i tak dalej. No to on, jeżeli z kilkudziesięciu tysięcy złotych przy optymistycznym założeniu zarobi kilka tysięcy złotych, to może to nie jest czas dla niego, żeby on żył tym przez taki okres czasu, tylko że te pieniądze inwestował w siebie, bo jest młody, ma energię.
To oczywiście nie.
Kiedy ma się rozwijać, jak nie teraz?
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Ja nie znam osoby, która zarobiła się na inwestycjach. Nie znam. A jestem w tym środowisku inwestycyjnym od lat. Ja zarobiłem kapitał na moich firmach, które później spieniężyłem. Na wielu różnych rzeczach, posługując się pieniędzmi. Natomiast w pewnym momencie doszedłem do momentu takiego, że usunąłem się całkowicie z biznesu i musiałem te nadwyżki w sensowny sposób zagospodarować. Dlatego zacząłem się uczyć. W pewnym momencie stało się to częścią mojego życia, dlatego że po prostu to polubiłem. Bloga tak naprawdę w 2012 roku utworzyłem trochę z nudów, żeby pisać, żeby usystematyzować tą moją wiedzę. Jakbyś wziął szeroką gamę rentierów, okaże się, że 85% osób uzyskało taką pełną niezależność finansową jako przedsiębiorcy, którzy zbudowali firmę, którą następnie sprzedali albo wygenerowali im w międzyczasie tak dużo zysku, że mogli ją przekazać dzieciom, wspólnikom i po prostu dzięki temu są wolni finansowo. 10-15% to są osoby, które, bliżej 10, które dorobiły się gigantycznych pieniędzy na rynku nieruchomości ze względu na lewar, który nieruchomości dają, jeżeli posługujesz się kredytem. Więc jeżeli działasz na tym rynku mądrze, jesteś w miarę szybko zbudować w miarę jakiś duży kapitał. 2-3% to są może osoby, które zaszły bardzo wysoko w korpo i w pewnym momencie stwierdziły, mam dosyć zasuwania po 10-12 godzin, trzeba zrezygnować i żyć spokojnie z kapitału. Nie znam ludzi, którzy dorobili się na dużego majątku na inwestycjach. Jeżeli zobaczysz tych największych inwestorów, Stanley Druckenmiller, no legenda. To jest absolutny szczyt, około 25% rocznie w długim terminie. Buffett 12%. I to są zwroty w długim terminie. Ok, Buffett się ogranicza tylko i wyłącznie do rynku amerykańskiego, do rynku akcji, więc wiele rzeczy po prostu jakby mu umyka. Natomiast podałem go dlatego, że on to jest guru rynku akcji, jego ludzie na przykład znają bardzo dobrze. Natomiast jak słyszysz o stopach zwrotu rzędu, nie wiem, 50% rocznie, 100% rocznie, to odwróć się, uśmiechnij się, bo to tak nie działa. Kiedyś można było wszędzie obejrzeć reklamy na rynku forex, które zrobią z ciebie milionera. A prawda jest taka, że na jednego milionera, który świetnie się zna na rynku, przypadają tysiące tych, którzy stracą całkowicie kapitał.
Ja się naprawdę cieszę, że te nasze nagrania są takie chłodne i nie ma tutaj takiej ilości cukru.
Ale to co dokładnie wziąłeś, to jest case mojego kolegi, który no niestety mieszka w Hiszpanii, nie zarabia jakoś dużo, on dorobił się tam kilku tysięcy euro oszczędności i on się mnie pyta, ile on może zarobić na Forexie, bo zobaczył reklamę. Ja mu powiedziałem, stary, w ogóle nie dotykaj tego. Jak będziesz miał wiedzę, to zarobisz powiedzmy 15% rocznie. Policzył, tyle to mnie nie interesuje. I pewnie skończy się tym, że otworzy sobie konto, zobaczy kilka wykresów, przeczyta kilka artykułów, no i wyzeruje konto po okresie 6 miesięcy.
Bo ja też rozumiem, jaka jest perspektywa osób z takimi oszczędnościami. Bardzo prosta. Na zasadzie, no to mam te powiedzmy 50 tysięcy złotych, to w coś bym to wsadził, w coś bym zainwestował, bo mi lokata nic nie daje, a wręcz topnieje. I ja to rozumiem, tyle że dla tych kilku tysięcy złotych rocznie, to no wezmę pierwszą z brzegu banalną branżę, no to kilka tysięcy złotych to zarobi fotograf robiąc zdjęcia na weselu, jeden dzień w sobotę pójdzie i 3 dni będzie obrabiał zdjęcia. Upraszczam oczywiście.
Tak, tylko on będzie musiał to robić, angażując do tego swój czas. A chodzi o to, żeby pieniądze w pewnym stopniu pracowały jakby na ciebie.
Zgadzam się, tylko właśnie, żeby później tym swoim czasem zarabiać więcej, no to chyba wcześniej musimy te pieniądze nie odkładać gdzieś w inwestycje, tylko w siebie.
Oczywiście w siebie, a najlepiej bądź w budowanie firmy.
W umiejętności, w sprzęt, w cokolwiek. Dokładnie o tym mówię, także Nie jest to takie zero-jedynkowe inwestować czy nie inwestować i jako...
Inwestuje się pieniądze, których nie potrzebujesz. Czyli jeżeli już masz duży dom, ileś odłożonych pieniędzy po prostu, które dają Ci ten komfort na zasadzie, nie wiem, 100 tysięcy na czarną godzinę. No, nigdy nie wiesz, czy nie będziesz jutro potrzebował większej ilości gotówki. Masz nadmiar, te pieniądze się inwestuje. A nie pieniądze, które mogą Ci być w każdej chwili potrzebne, albo broń Boże pieniądze z kredytu.
Okej, myślę, że to naprawdę ważne zdanie. Inwestuje się te pieniądze, których nie potrzebujesz. Nasza trzecia rozmowa to na koniec tego panelu poproszę krótko o trzecim tomie Inteligentnego Inwestora.
Znaczy trzeci, już częściowo opowiedziałem w trzecim tomie, dlatego że jak mnie spytałeś o te 10%, opisałem właśnie portfele inwestycyjne. W pierwszym i drugim tomie mamy wszystkie aktywa wymienione, a tom trzeci jakby łączy je w jedną całość. Pokazuje, w jaki sposób można skonstruować portfel, który da Ci w miarę przyzwoity wzrost, na pewno nie jakiś horrendalny, ale jednocześnie będzie się cechował najmniejszą zmiennością, dlatego że zmienność jest zabójcza. Dlatego, że jeżeli coś rośnie, rośnie, cieszymy się, jest fajnie. Jeżeli potrafimy opanować emocje i nie włożymy wszystkich pieniędzy nagle, bo rośnie, jest dobrze. Natomiast jeżeli mamy obsuwę rzędu 10%, to ją przeżyjemy. Jak mamy 40%, bo na przykład zainwestowaliśmy w akcje, one rosły, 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 a nagle przyszła bessa, coś zupełnie naturalnego. Ale jeżeli nie byliśmy na to przygotowani, bo mamy 100% nawet w szerokim rynku akcji, to on może się obsunąć i 60%, tak jak się obsunął między 2000 a 2003, czy 2007 a 2009. Dlatego też istotą jest skonstruowanie portfela składającego się często z aktywów, które są w pewnym stopniu odwrotnie skorelowane ze sobą. Jak akcje, które rosną świetnie, jeżeli się dobrze gospodarka rozwija, jak na przykład złoto, które jest taką polisą ubezpieczeniową, bądź jeszcze innego rodzaju aktywa, dzięki czemu ograniczamy tą zmienność. Bo jeżeli inwestujesz i masz już nawet jakieś doświadczenie, ale wpakujesz wszystko w rynek akcji, który tąpnie, to ci nerwy puszczą. I w momencie, kiedy normalna osoba zwiększa udział portfela akcyjnego, bo jest okazja, bo jest po spadkach, to osoby, które wcześniej miały zaangażowane 100% kapitału tylko w akcjach, po takich spadkach mogą nerwowo nie wytrzymać. Na zasadzie wychodzę z tego rynku, mam dosyć, nigdy więcej nie będę inwestował. I po to są właśnie portfele. No plus jeszcze trzeci tom poświęciłem w dużej mierze psychologii inwestowania. Bo to jest właśnie nasz duży problem. Musimy sami w siebie poznać, zobaczyć, jakie są błędy najczęściej, jakie błędy najczęściej popełniają inwestorzy i dlaczego tak się dzieje. Dzięki temu może my popełnimy mniej błędów.
Jeżeli już ktoś zdecyduje się na inteligentnego inwestora, można przy zakupie zaznaczyć, że to z nam zależy. Niech trader widzi, że na wywiady do nam zależy warto przychodzić, bo no, cokolwiek by nie mówić o wolnym rynku, to trzeba powiedzieć, że bywa brutalny.
Koniecznie.
Jak pewnego dnia trader stwierdzi, że do nam zależy się nie opłaca już przychodzić, bo inni lepiej sprzedają, no to To nie przyjdzie.
Nie, no bez przesady. Mieliśmy tyle odcinków, gdzie po prostu rozmawialiśmy sobie tak po prostu. To jest pierwszy odcinek, gdzie nagrywamy akurat książkę. Wiadomo, napisałem ją, chcę, żeby się sprzedała w jeszcze większej ilości. Na razie bijemy wszystkie rekordy.
Okej.
Zobaczymy, jak będzie dalej.
Super, ale tak jak mówię, wybierajcie to, na co wydajecie pieniądze mądrze, żeby palpitacja serca nie była czasami, nie miała genezy w tym nagraniu. Jeszcze jeden panel przed nami, jeszcze jedna część tymczasem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.